W pierwszym kroku będziemy dodawali. Podkreślę wyrazy podobne w obu wielomianach. Z pierwszego wielomianu przepiszę i teraz do tego dodam to. Następnie do tego trzeba będzie dodać to. Tu będziemy mieli dodawanie ułamków, więc ja sobie może zapiszę to tak. Oba ułamki trzeba sprowadzić do wspólnych mianowników. No i teraz mogę spokojnie zapisać. Od tego odejmę x i jeszcze dodam wynik tego dodawania. Drugi krok to odejmowanie. Odejmujemy wyrazy podobne, pamiętając o zmianie znaków w wielomianie W. Znaki tego wielomianu zmieniamy na przeciwne. Podkreślę wyrazy podobne, no i powoli liczę. Jeżeli od trójki odejmiesz jedną trzecią, to otrzymasz dwie całe dwie trzecie. Następnie tutaj w tym odejmowaniu otrzymamy jeden odjąć cztery to minus trzy, a może jeszcze tutaj dopiszę plus x i minus trójkę na końcu. I to by było na tyle. Widzisz, to zadanie wcale nie było takie skomplikowane. Kluczem jest trzymanie się porządku, szukanie wyrazów podobnych i pilnowanie znaków, zwłaszcza przy odejmowaniu. Mam nadzieję, że teraz dodawanie i odejmowanie wielomianów jest dla Ciebie super proste. Pamiętaj jednak, że praktyka czyni mistrza, więc musimy rozwiązywać jak najwięcej takich przykładów. Bardzo dziękuję za oglądanie i poświęcony czas. Jeśli ten filmik przydał Ci się, udostępnij go tam, gdzie tylko możesz, na grupach klasowych Facebooku czy Discordzie. Pomożesz w ten sposób innym, a mnie zmotywujesz do nagrywania kolejnych super przydatnych rozwiązań. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!